Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku będziemy zakazać sobie samiczkę, oto tym samcem, którego właśnie teraz widzicie. No to co, zaczynamy. Idziemy sobie do samiczki. Jak widzicie, samiec jakoś skacze. I powiem wam tak. Ja dopuszczam sobie samca 3 dni pod rząd. Wtedy mam pewność, że samiczka się zakociła. Dopuszczam po 15 minut przez 3 dni. No i co, no wtedy jestem tak naprawdę pewniejszy, czy się zakociła, czy nie. No to co, no teraz czekam. Pokażę wam na razie tylko część dzisiejszego filmiku. U siebie spróbujecie. Jak widzicie, nie wiem, jeżeli ja się was pytam, czy samiec jak zakaca samiczkę, czy on powinien ją wygryzać i sierść, czy nie? Jeżeli znacie odpowiedź, piszcie pod filmikiem w komentarzach. No dobra, no to tak jak widzicie sobie tutaj samiec skacze sobie. Więc co, no na dzisiaj to tak jakby wszystko. Nie wiem, dłuższego odcinka na razie nie pokażę. Chyba że coś jeszcze wymyślę. Wiem, że będzie odcinek z przywozu belki, słomy lub siana ciągnikiem, więc to też nagram i wstawię. No i co no. W dzisiejszym odcinku to chyba wszystko. Jeszcze jak chcecie, to mogę wam pokazać karmienie. No to co, może jeszcze nakarmimy, a oni niech się tam... Dobra. Weźmiemy sobie paszę. Jak widzicie, pokazywałem ją. Jeżeli ktoś nie oglądał, jaka to jest pasza, to proszę zobaczyć sobie poprzedni filmik. Jeżeli ktoś nie widział. Tutaj, jeżeli też ktoś nie widział, po prostu obejrzyjcie poprzedni filmik, tam było wszystko powiedziane. Jeszcze wlejemy wody. Wody za dużo nie ma, ale jest.
Okej, chodźcie, zobaczymy, jak to tam wygląda. Jak widzicie, no to nie jest tak źle. No to co, no dzisiejszy odcinek na tym się kończy. No oczywiście co, tak jak subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. A kolejny filmik niebawem się okaże. No to cześć.